Panie dyrektorze, na ostatniej sesji Rady Powiatu Limanowskiego radni mocą swoich głosów uchwalili włączenie szkoły tutaj ogólnie zwanej przez mieszkańców Mszany czy okolicznych miejscowości leśnej do szkoły, którą pan zawiaduje, czyli Zespół Szkół Techniczno-Informatycznych. Proszę najpierw powiedzieć, czy cieszy się pan w ogóle z tej decyzji?
To znaczy najpierw bym chciał sprostować, bo samo włączenie jest liceum ogólnokształcącego, więc Leśna jako taka zostaje. Natomiast Radą, powiat, Radą, Radą uchwałą, uchwałą powiatu wyłącza się liceum ogólnokształcące, no, które de facto na dzień dzisiejszy wypuszcza ostatnich swoich uczniów i zostanie szkołą bez uczniów, wyłącza się z właśnie zespołu szkół numer jeden, czyli, czyli z tej, z tej naszej potocznie rozumianej Leśnej i od pierwszego września włącza się do zespołu szkół techniczno-informatycznych. Pytał pan o radość <laughs> związaną z tą decyzją. Nie, myślę, że to nie w tym kontekście. Jest to bardzo trudna decyzja, bardzo wiele pracy nas czeka. Natomiast my sobie zdajemy sprawę, że Mszana jest taką miejscowością, w której powinno funkcjonować liceum ogólnokształcące. I dlatego podejmujemy, podejmujemy ten trud, aby dzieci i rodzice tutaj z okolicy mogły mieć do wyboru liceum w Mszanie Dolnej. Na pewno to pozwoli im skrócić dojazd, bardziej radykalnie, racjonalnie wykorzystać czas, którym dysponują, no bo wiemy, jazda do Rabki, do Myślenic to często kilka przesiadek, no i summa summarum tych godzin w ciągu tygodnia się uzbiera i koszty przy tym.
Niektórzy mogliby powiedzieć, czy tacy bardziej malkontenci, ci, którzy mm, można powiedzieć, że troszczą się o los tej szkoły, że tak naprawdę czeka pana dość siermiężne zadanie i trudne, bo po kilku latach tak naprawdę stagnacji szkoła no, ma trudne zadanie, aby zwerbować i przekonać do siebie właśnie tą młodzież, która teraz będzie wychodziła z gimnazjum.
Dokładnie możemy zaobserwować, że od dwóch lat uczniowie gimnazjów nie chcieli korzystać z oferty Mszańskiego Liceum, dlatego myślę takie, a nie inne decyzje powiatu. My w tej chwili podejmujemy ten trud, no i, i, i prosimy uczniów i rodziców z tych szkół o, o kredyt zaufania, bo jeżeli ma powstać szkoła, to muszą być uczniowie, więc tutaj naprawdę wielki apel z naszej strony, aby uczniowie, rodzice zechcieli nam zaufać, zechcieli posłać swoje dzieci do naszej szkoły i wtedy będzie szansa na odtworzenie ogólniaka tutaj na gruncie mszańskim.
Proszę powiedzieć, ma pan pomysł na to, aby to liceum jakoś przeprofilować, zmienić tą ofertę edukacyjną, dotrzeć w inny sposób do uczniów, bo obserwując chociażby tutaj, wspomniał pan o Rabkę czy Limanową, no te licea marketingowo tutaj troszkę jakby pod tego ucznia, pod tego klienta podeszły dość mocno, no i starają się tutaj nie tylko tworzyć ogólne jakieś zasady liceum ogólnokształcącego, ale również tam też próbują jakiś profil tworzyć.
No myślę, że tutaj chyba właśnie z tego względu, że nasza szkoła jako technikum, jako zespół szkół techniczno-informatycznych potrafiliśmy stworzyć bardzo dobrą i no, bardzo lubianą przez młodzież szkołę. I chyba stąd pomysł organu prowadzącego, aby na naszej bazie i w oparciu o nasz potencjał odbudować to liceum. Mamy tutaj różne pomysły. No, nie chcę zapeszać, nie chcę przedwcześnie <clears throat> mówić o rzeczach, które zależą od tego, czy przyjdą dzieci, czy przyjdzie młodzież i czego oni będą od nas oczekiwać. Więc ja przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że jesteśmy tutaj bardzo otwarci na potrzeby młodzieży i potrzeby rodziców. Patrząc po tym, jak pracujemy w technikach, możemy powiedzieć i po tym, jakim zaufaniem nas obdarzają dzieci przychodzące do nas do szkoły, mogę powiedzieć, że mamy pomysł na szkołę, że jeżeli zechcą przyjść do nas, to na pewno sprawimy, że po trzech latach stwierdzą, że to był bardzo dobry wybór, że, że przyszli tutaj do liceum. Jeżeli chodzi o program, to co siatka pozwala, chcielibyśmy <clears throat> w pierwszym roku funkcjonowania tego liceum zaproponować im przedmioty ogólne zgodnie z ramowym planem nauczania i w pierwszym semestrze roku szkolnego podjąć decyzję o profilach, jakie będą dla nich najlepsze. Oczywiście no, mamy tutaj koncepcję, jesteśmy szkołą, w której dość mocno zadomowiła się informatyka. Informatyka jest bardzo popularna, więc tutaj naturalnie będziemy proponować jeden kierunek matematyczno-informatyczny. Tutaj ta informatyka w ogólniaku to jest troszeczkę inna informatyka niż w technikum, bo w technikum uczeń czy absolwent potrafi ten komputer złożyć, zrobić sieć, oprogramować go. Natomiast w liceum ta informatyka to jest programowanie, czyli to jest ta informatyka, możemy powiedzieć, przez duże I, więc jeżeli będzie zapotrzebowanie, to taki kierunek jak najbardziej. Mamy też koncepcję na współpracę akademicką. Chcielibyśmy też drugi kierunek, taki bardziej humanistyczny, zaproponować Nazywałby się może bezpieczeństwo publiczne, ale tutaj, tutaj byśmy też chcieli podjąć współpracę z jedną z uczelni, z którymi współpracujemy na dzień dzisiejszy. Takie promesy, promesy mamy, więc jest szansa, żeby ta młodzież w tej szkole dostała wszystko, co najlepsze, ale przede wszystkim tutaj nasza wiedza i nasze propozycje będą wynikały z tego, aby zaspokoić oczekiwania konkretnej młodzieży, która do nas przyjdzie.
Proszę powiedzieć, pana zdaniem nie minęła jakby popularność liceów?
To znaczy zmieniła się na pewno struktura kształcenia, ale jest zawsze grupa młodzieży, która po szkole, po gimnazjum planuje podjęcie studiów wyższych i ta grupa dzieci potrzebuje mieć liceum. W ostatnich latach widać to po rekrutacji do technikum. Odbudowało się dość mocno, dość mocno kształcenie zawodowe. Ale przypomnijmy sobie, że paręnaście czy te dwadzieścia parę lat temu właśnie taka była struktura, że kształcenie zawodowe i liceum to były takie proporcje, jak teraz mniej więcej, jak teraz mniej więcej obserwujemy, więc, więc, więc to liceum nadal moim zdaniem ma rację bytu i ma swoich klientów.
Proszę powiedzieć, czy po tej reorganizacji tutaj zmieni się, jeżeli chodzi o pracę nauczycieli, czy wszystko zostaje jakby po staremu w tej strukturze szkoły leśnej, czy tutaj pan ma jakąś możliwość, nie wiem, decydowania?
To znaczy, jeżeli chodzi o liceum, które będziemy, które proponujemy i które otwieramy, będzie to liceum otwarte w oparciu o potencjał Zespołu Szkół Techniczno-Informatycznych i przynajmniej w pierwszych latach, no chyba że będzie bardzo duże zainteresowanie, czego byśmy sobie życzyli, to wtedy będziemy musieli myśleć o innych rozwiązaniach, ale przynajmniej w pierwszych latach chcielibyśmy, żeby ta szkoła rosła tutaj na Starowiejskiej.
No właśnie, czyli rozumiem, że uczniowie przyjdą w mury pana szkoły tutaj.
Tak. Tak, tak, tak. Przyjdą. No, sama decyzja Rady Powiatu, włączenie do struktury Zespołu Szkół Techniczno-Informatycznych, więc to będzie ta szkoła.
W takim razie, panie dyrektorze, no życzę tego y, zadania, które przed panem tutaj organ prowadzący postawił i życzę, żeby tych uczniów nie brakowało.
<laughs> Bardzo dziękuję. Miejmy nadzieję, że zaufają nam.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.